Idziemy wreszcie po betonce. O, za nami widać betonkę, do której dotarliśmy.
Tak.
I pierwszy znak rezerwatu przyrody.
Świdwie.
Tak, teraz idziemy do Węgornika.
Tak, ale myślę, że po drodze jeszcze skręcimy na nasz ulubiony cmentarzyk.
Cmentarz, tak.
Rodziny. O Jezu, jak...
Von Raminów.
Raminów, tak, von Raminów.
Von Raminów.
Bo tutaj była ta miejscowość Gunice.
Tak.
Z rzeką Gunica.
Tak.
I oni byli panami na tych włościach, do nich należały te ziemie i ta wioska. I ostał się na szczęście po nich ten niewielki cmentarzyk.
Tak.
Tylko dlatego, że jest w Puszczy Sercy. W sercu w Puszczy Wklęskiej. O!
I z daleka było od ich tego domu rodowego, tak?
Który został zniszczony notabene razem z całą wioską w trakcie II wojny, nie?
Mhm.
Więc jeszcze tam skręcimy, bo to bardzo urokliwe miejsce. Na pewno mąż to pokaże na filmiku.
Nie omieszkam.